Brrr, zimna. Cześć kochani, z tej strony Szymon i witam was na kanale szymux siedemnaście. O, no i weszłem sobie do wody. O, ale zimno. Ale może za chwilę będzie ciepło. No, a wy jesteście na wakacjach teraz, czy jeszcze nie? No, jak jeszcze nie jesteście, to napiszcie w komentarzu, czy, czy w tym roku na wakacje jedziecie w góry, czy nad morze. No, ja pojechałem nad wodę. Do Sielpi. No, no i sobie weszłem do wody. No ale zimna. Ach, zimna. Wchodzę dalej. A wy zostawcie suba, lajka i komentarzyk. No i... No ale narka widzowie.